Dziś niedziela, ostatni trzydziesty szósty dzień openingu booster boxa z Obsidian Flames. Na trzydzieści pięć boosterów udało nam się dropić w dziesięciu z nich. Z tego, co pisaliście w komentarzach, to średnio czternaście boosterów z trzydziestu sześciu posiada drop. Niestety aktualnie jesteśmy poniżej tej średniej. Chciałbym ostatnim boosterem odpowiednio zamknąć tę serię, więc ja zabieram się za otwieranie, a ty zostań do końca. I tak oto kończymy naszą ponadmiesięczną przygodę z booster boxem z Obsidian Flames. Niestety ostatni booster nie przyniósł nam upragnionego dropa, co obniżyło hitrate całego boxa do niespełna dwudziestu ośmiu procent. Już wkrótce pojawi się podsumowanie całej serii, gdzie przeanalizuję wszystkie dropy, ich wartość oraz szanse na potencjalny zwrot z tego boxa. Więc zostaw obserwację i bądź na bieżąco. Do zobaczenia.